Cześć, z tej strony Radek Przybysz ze strony sport T V P kropka P L, a to jest kolejny, czwarty odcinek naszego cyklu z serii Jak wyglądałyby wymarzone jedenastki danych klubów, gdyby, gdyby w ostatnich latach nie sprzedały one swoich największych gwiazd. Dzisiaj na tapecie będziemy mieli Bayer Leverkusen i z tej okazji jest ze mną sympatyczny redaktor Marcin Bożencki. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Zacznijmy jeszcze od przypomnienia po raz kolejny kryteriów, jakimi się kierujemy, żeby to wszystko rozjaśnić, żeby było to dla Was jasne. Po pierwsze, muszą być to aktywni zawodnicy nadal grający w piłkę, a po drugie wybieramy złożoną właśnie z takich zawodników najlepszą możliwą jedenastkę. Niekoniecznie muszą to być piłkarze, którzy odeszli. Koniecznie muszą mieć ze sobą, za sobą oczywiście przeszłość czy teraźniejszość w danym, w danym klubie, ale mówię, skupiamy się na tych, którzy, którzy odeszli, jednak gdy, kiedy na danej pozycji mamy możliwość wybrania kogoś silniejszego, kto obecnie gra w danym zespole, to tak będzie. I tak jest właśnie w przypadku Bayeru Leverkusen, o czym się za chwilę przekonamy. Zaczynamy od bramki. Marcin, opowiadaj, kogo mamy w bramce.
W bramce mamy Bernda Leno. Jest to nazwisko, które może przeciętnego kibica nie rzuca na kolana. Natomiast na przestrzeni tej ostatniej dekady, jeśli chcemy wziąć tych zawodników, którzy aktywnie mogliby dać coś Bayerowi, no to Bernd Leno zdecydowanie jest najlepszym bramkarzem pod tym względem. No świadczy zresztą o tym chociażby transfer do Arsenalu. W czasach, gdy grał w Bayerze, był jednym z najlepszych zawodników Bundeslidze na tej pozycji. To, co go wyróżniało, to zwłaszcza niesamowity refleks. On na, na linii był absolutnie fenomenalny. Zdarzało mu się gorzej grać nogami, gorzej na przedpolu, natomiast na linii refleksem bardzo się wyróżniał. No teraz chyba troszkę w Arsenalu jest gorzej, ale to pewnie ty nam trochę więcej możesz o tym powiedzieć.
Tak, miał dobre wejście, a teraz rzeczywiście trochę gorzej, zwłaszcza na przedpolu, tak jak mówisz. Jedziemy dalej, obrona trzyosobowa, bo gramy, wystawiamy system trzy cztery trzy.
Ofensywnie.
I w obronie z prawej strony Dani Carvajal, który spędził sezon w Bayerze Leverkusen, później został z powrotem odkupiony przez Real Madryt. Jonathan Tah, i to jest właśnie ten pierwszy zawodnik, który nadal gra w Bayerze, ale na pewno bardzo duży potencjał, taki może przyszły, w przyszłości nowy Jerome Boateng z niego być?
Tak, w czasach, gdy jeszcze grał w H S V wcześniej, uchodził za piłkarza z dużym potencjałem, natomiast troszkę niezbyt skoordynowany, ma problem ze zwrotnością, piłkarz bardzo dobrze zbudowany, bardzo silny, więc co za tym idzie, no nie zawsze łatwo było mu gonić za szybkimi napastnikami.
Mhm.
Natomiast z każdym miesiącem, z każdym sezonem coraz lepiej sobie radzi w tym aspekcie, no i absolutnie lider teraz Bayer Leverkusen, absolutnie lider defensywy.
I może was zaskoczy, że w Bayerze Leverkusen naszym trzecim środkowym obrońcą, który kiedyś grał, jak się okazuje, jest Domagoj Vida, Chorwat.
Vida. No ale to zupełnie nieudany epizod. Domagoj Vida rozegrał bodajże w Bayerze Leverkusen dziewięć spotkań, w tym tylko jedno w lidze, grał w europejskich pucharach, w Lidze Europy. No i ten mecz ligowy zadebiutował dopiero w marcu, więc latem bez żalu zupełnie się pożegnano z tym piłkarzem.
A dzisiaj wicemistrz świata, piłkarz Besiktasu Stambuł. Czwórkę środkowych, czwórkę pomocników w, w drugiej linii tworzą Emre Can, Arturo Vidal, Toni Kroos i Kai Havertz. Tak trochę się tutaj pospieszyłem z tym środkowych, ale w sumie rzeczywiście mamy trzech piłkarzy, którzy nominalnie grają w środku pola, no przy czym to jest tak umownie, wybieramy naj, najsilniejsze naz, nazwiska. No co do Vidala i Kroosa chyba nikt nie ma wątpliwości. Emre Can, obecny piłkarz Juve. A może przybliż nam, dlaczego zdecydowaliśmy się na Kaja Havertza, czyli utalentowanego piłkarza nadal Bayeru Leverkusen, bo tutaj rozważaliśmy jeszcze inne kandydatury.
Zdecydowanie. Postać być może jeszcze nie tak bardzo znana jak czy Vidal, czy nawet Can. Natomiast jestem absolutnie przekonany w stu procentach, że kwestią czasu jest, kiedy ten piłkarz trafi do większego klubu. No mówi się, że Liverpool, że Bayer się tym piłkarzem interesuje. Piekielnie utalentowany zawodnik. Kicker nawet opublikował takie zestawienie. On ma teraz chyba dziewiętnaście lat i dwieście tam z hakiem dni i porównano go z Mesutem Ozilem w tym samym czasie, na tym samym etapie kariery. No niebagatelnie lepsze statystyki, więcej goli, więcej asyst, więcej występów, piłkarz obunożny, niezwykle inteligentny. No i nie dziwi zainteresowanie większych klubów. Co ciekawe, wciąż tak jak mówię, młody, więc kiedy dwa lata temu Bayer Leverkusen jechał do Madrytu na wyjazd Ligi Mistrzów, mecz rewanżowy w fazie pucharowej, no niestety Kai nie mógł pojechać, bo miał co? Egzaminy maturalne próbne.
No tak, to taka <laughs> przypadłość była czasami tak z, z, z młodymi piłkarzami. Rozważaliśmy tutaj takie trio B B B jeszcze na skrzydle w, w Bayerze Leverkusen, czyli kogoś z trójki Julian Brandt, bo przecież już ma za sobą sporo meczów reprezentacji Niemiec, też obiecujący piłkarz. Leon tak. Bailey, to z-, zeszły sezon należał do niego zdecydowanie, gdzieś tam był łączony.
Dosyć specyficzny piłkarz. Kiedy przyszedł zimą do Bayeru, wiosnę miał fatalną, potem jesień absolutnie znakomitą. Od razu zgłosił się po niego angielskie kluby. Leverkusen chciał jeszcze trochę przetrzymać, no i tak przetrzymało, że chłopak od roku no nie pamięta, jak się gra w piłkę.
No właśnie, to jest bardzo ciekawy przykład, bo tym Baileyem się zachwycała tutaj cała Europa, już każdy, każdy chciał Jamajczyka mieć u siebie na skrzydle.
Wydaje się, że on, że on nie do końca jest po prostu myślami zawsze na boisku.
Dobrze, oby to się nie okazało one season wonder, jak to mówią Anglicy. I jeszcze ten trzeci z tej trójki panów na B to był Karim Bellarabi, bardziej doświadczony z nich skrzydłowy, <clears throat> ale jak tak sobie nawet spojrzałem na Transfermarkt, no to obecnie nie ma co w ogóle porównywać ani Brandta, ani Baileya, ani Bellarabiego z Kajem Havertzem, który...
Nie, zdecydowanie. Kai Havertz wyrósł na lidera formacji ofensywnej zespołu, no i jest to nadzieja dla Bayeru na naprawdę duży zarobek, na spieniężenie go nie za dwadzieścia trzydzieści milionów, ale pewnie bliżej setki.
Mhm. Dlatego on uzupełnia naszą czwórkę w pomocy obok bardziej doświadczonych kolegów, czyli jeszcze raz przypomnę Emre Cana, Vidala i Kroosa. I atak, uwaga, yy, trzyosobowy również. Yy, zaczynamy od Heung-Min Sona, czyli piłkarza obecnie Tottenhamu i co ciekawe, kiedy on odchodził za trzydzieści milionów euro do Tottenhamu, to był i nadal jest do dzisiaj najdroższym piłkarzem sprzedanym w historii przez Bayer Leverkusen. Też taki zespół, który produkuje wielkie te talenty, ale wcale ich tak drogo nie sprzedaje, jak tak popatrzyłem, bo Can odszedł za dwanaście milionów do Liverpoolu, Vidal za dwanaście do Juventusu. Drugim najdroższym piłkarzem w historii jest Bernd Leno.
No tak, pewnie, pewnie gdyby sprzedawali tych piłkarzy w dzisiejszych realiach, bo jednak na przestrzeni tych dwóch, trzech ostatnich lat troszkę ta sytuacja się, znaczy nawet nie troszkę, bardzo się wywróciła na rynku, to pewnie zdecydowanie większe pieniądze by zarobili.
No to... Mhm.
Natomiast Son generalnie jest to przykład, jak prowadzić modelowo karierę. W H S V świetny, potem poszedł do lepszego zespołu, do Bayeru Leverkusen świetny, teraz poszedł do Tottenhamu, tam też świetny, więc tylko czekać na, na kolejny krok.
Tak jest, doskonały piłkarz, obecnie chyba najlepszy na całym kontynencie azjatyckim.
No zdecydowanie.
I towarzyszą mu, uwaga, Arkadiusz Milik, czyli nasz polski napastnik, który już w drugim odcinku z rzędu się pojawia, bo w poprzednim był również w Ajaxie Amsterdam. No, pamiętamy, że ten epizod w zespole Aptekarzy nieudany zupełnie po odejściu z Górnika Zabrze.
Tak, niektórzy mówią, że pewnie działacze Bayeru plują sobie w brodę, no ale to trzeba by być wróżbitą Maciejem. On tak naprawdę kiepsko sobie radził w Bayerze Leverkusen, został wypożyczony do Augsburga, czyli o wiele słabszego zespołu, no tam też się odbił od ściany, no więc trudno było spodziewać się, że nagle tak odpali. No, oddany najpierw na wypożyczenie do Ajaxu, potem transfer definitywny, no i ewidentnie ten krok w tył był mu potrzebny, żeby troszkę się rozpędzić, nadać tej karierze takiego rozpędu.
Mhm. I jako trzeciego do Sona i do Milika rozważaliśmy tutaj Hakana Çalhanoğlu, obecnie w Milanie, rozważaliśmy Javiera Chicharita Hernandeza, obecnie w West Hamie, ale obaj są na tyle w słabej formie, że postawiliśmy na siłę doświadczenia, no i piłkarza, który ma chyba najwięcej sukcesów w C V, czyli na Andre Schürrle.
Tak. Andre Schuerrle, tak. No i przede wszystkim, jeśli już rozmawiamy o aktualnej dyspozycji, to świetnie się Fulham prezentuje. No Andre Schuerrle robił furorę w Bundeslidze, grając najpierw w Mainz, potem w Bayerze Leverkusen. Troszkę nie wiadomo tak naprawdę, dlaczego potem się zaciął. Być może skoczył na zbyt głęboką wodę, ten transfer do Chelsea chyba go troszkę przerósł. No bo w Bayerze był to taki bardzo ciekawy, bardzo dynamiczny, skuteczny skrzydłowy, zawsze ustawiany bliżej lewej strony, schodzący na prawą, na prawą nogę, często oddający mocne strzały z dystansu, świetne wykończenie, dobra gra głową, więc wydawało się, że Anglia będzie dla niego dobrym środowiskiem. No jak widać jest, ale być może nie w Chelsea, tylko akurat w Fulham, w troszkę słabszym zespole.
Mhm. Jeszcze tak wyjaśnijmy, gdybyśmy mieli rzeczywiście na siłę zrezygnować z Taha i z Havertza, to kim byśmy ich zastąpili? Bo patrzę ewentualnie Omer Toprak, który poszedł może do Borussii Dortmund, no, niezły stoper.
No wydaje mi się, że tak, że niezły stoper, zwłaszcza początki w Borussii bardzo dobre, no i w Leverkusen świetny, więc na pewno myślę, że gdyby dziś był w Bayerze, no to spokojnie miałby pewne miejsce w składzie.
Mhm. No to teraz głosujemy, kto w razie nieobecności Havertza, kogo, na kogo, na kogo byś postawił?
Ja bym postawił na Juliana Brandta. Z tych zawodników typu Bellarabi, Brandt czy, czy Bailey, piłkarz najbardziej, najrówniejszy, raczej nie posiadający mimo młodego wieku zbyt, zbyt wielkich wahań formy. No i taki bardzo przyjemny w oglądaniu, świetny technicznie, zwrotny, sprawny, potrafiący wykreować sytuację, samemu wykończyć akcję, także ja jestem dużym fanem tego talentu.
Okej, ja też bym postawił na Brandta, także w tej kwestii mamy zgodność i podsumowujemy jeszcze raz rzut oka na naszą jedenastkę, wymarzoną jedenastkę Bayeru Leverkusen, gdyby w ostatnich latach nie sprzedał on tych wszystkich nadal aktywnych piłkarzy. Zacznę od obrony, a później oddam Ci głos w kwestii bardzo mocnej linii pomocy i całkiem niezłego też ataku.
Z przyjemnością.
W bramce Bernd Leno, obecnie Arsenal. W obronie Carvajal, obecnie Real Madryt, Jonathan Tah nadal Bayer Leverkusen i Domagoj Vida, obecnie Besiktas Stambuł.
Dalej mamy Emre Cana, pomocnika Juventusu, Arturo Vidala z F C Barcelony, Toniego Kroosa z Realu Madryt, no czyli całkiem nieźle skończyli ci zawodnicy.
Tak.
Kai Havertz nadal zespół z Bay Arena, Heung-Min Son, czyli gwiazda Tottenhamu, Arkadiusz Milik, czyli teraz czołowy napastnik Napoli, no i Andre Schuerrle, robiący powoli, powoli furorę Fulham.
Tak wygląda nasza wymarzona jedenastka aptekarzy, czyli Bayeru Leverkusen. Mamy nadzieję, że się z nami zgadzacie, a jeśli nie, to czekamy na wasze opinie w komentarzach i sugerujcie nam kolejne zespoły, którymi powinniśmy się zająć. Do zobaczenia, dzięki.
Dziękujemy.